Dzień dobry. Dziś zaprezentuję instruktaż obsługi modelu iRest Chillin A360. Zapraszam. Rozpoczynamy od włączenia fotela masującego. Przyciskiem z prawej strony na górze. Podświetli się on na czerwono, wtedy wiemy, że fotel się włączył. Za chwilę rozpocznie on również skanowanie linii kręgosłupa, tak by odpowiednio dopasować się do wzrostu użytkownika. Sygnał dźwiękowy informuje nas, że skanowanie zakończyło się i za chwilę włączy się pierwszy program automatyczny. Programów automatycznych w modelu iRest Chillin mamy do wyboru 3. Jako pierwszy włącza się program Komfort, a przyciskiem Auto możemy odpowiednio zmienić go pod swoje preferencje. Mamy również opcję wyboru manualnie ulubionej techniki masażu oraz zakresu, w jakiej ma się odbywać. Techniki masażu znajdują się na dole pilota i będzie to ugniatanie z oklepywaniem, ugniatanie, oklepywanie oraz shiatsu. Widzimy też, że przy konkretnych technikach podświetlają nam się przyciski szybkości i szerokości. Mamy możliwość regulacji jej w trzech poziomach, a więc trzy poziomy szerokości oraz trzy poziomy szybkości, z jaką będzie pracowała wybrana przez nas technika. Podświetlił nam się również przycisk Spot, który jest odpowiedzialny za wybór masażu punktowego. Jeśli chcemy wybrać punkt, wystarczy, że pokierujemy ramionami masującymi w górę lub w dół i zatrzymamy w miejscu, na którym nam zależy. Zakres masażu może być też szerszy. Wybierzemy wtedy sobie środkowy przycisk, który będzie odpowiedzialny za wybór odcinka, w którym wybrana technika będzie pracowała. I tu również strzałkami góra-dół poprzez przytrzymanie mamy możliwość odpowiednio doregulowania, od którego miejsca nasz wybrany odcinek ma się zaczynać. Jest jeszcze opcja wyboru, by dana technika pracowała po pełnym zakresie, całe ciało, czyli od karku po same pośladki, a nawet uda. Dodatkowo możemy wybrać sobie intensywność, z jaką będą pracowały poduszki powietrzne, a więc poduszki odpowiedzialne za masaż poduszkami powietrznymi właśnie. I tu mamy do wyboru trzy poziomy intensywności lub możemy je całkowicie wyłączyć. Pozycja fotela. Możemy wybrać sobie odpowiednią pozycję Zero Gravity. Po kliknięciu fotel będzie nam się odchylał do tejże pozycji, a jeśli chcemy delikatnie doregulować manualnie, Mamy takie dwa przyciski na dole pilota, które pozwolą nam właśnie na doregulowanie pod swoje preferencje, w jakiej pozycji ma się znajdować fotel. W tym miejscu znajdziemy przycisk odpowiedzialny za ogrzewanie i po kliknięciu po około 2-3 minutach poczujemy przyjemne ciepło w okolicy pleców. Mamy też opcję zatrzymania masażu, zapauzowania go. Ramiona masujące przestają pracować, natomiast po ponownym kliknięciu od razu wznawiają pracę od tego dokładnie miejsca, w którym ją zatrzymaliśmy. Po 20 minutach fotel automatycznie zakończy pracę, natomiast możemy w każdym momencie wybranym dowolnie przez nas fotel wyłączyć, klikając po prostu przycisk włącz-wyłącz. Mam nadzieję, że zaprezentowany instruktaż obsługi będzie pomocny, a jeśli jednak pojawią się jakieś dodatkowe pytania, zapraszam do kontaktu.